Witam, witam moi drodzy. Mam nadzieję, że mnie słychać na żywo, <laughs> że ktoś przyjdzie, że będzie jedna łapeczka w górę. <laughs> Witam serdecznie, kochani, na czytaniu tygodniowym. Lecimy. Niestety wybierz gromadkę, bo cenię sobie ten czas i ja muszę troszeczkę odpocząć ze swoją rodzinką, jak to się mówi, pobyć troszeczkę. Ale zanim zacznę, zanim zacznę horoskop, kochani, moi mili, to chcę wam powiedzieć, że dzisiaj dla mnie bardzo ważny dzień. No jesteście, jesteście moją rodziną, kurde, już tyle lat jesteśmy ze sobą. No i dzisiaj wysłałam, chcę się pochwalić, że dzisiaj wysłałam o, o dziewiątej, o dziesiątej, przepraszam, czterdzieści, wysłałam swoje książki, a było ich kilka, już nie chciałam jednej wysyłać, tylko mówię, jak już wysłać, to wszystkie. I wysłałam je, słuchajcie, do redakcji na zredagowanie, no już do druku, tak, czyli zobaczymy, ile czasu zajdzie się z redagowaniem. Dzień dobry. I zobaczymy, jak zostaną wydane. Różna tematyka, różna, to będzie naprawdę przeróżna tematyka. Jedna będzie nauka kontra magia, tak. Następna będzie, ja zawsze jestem zwolennikiem magii. Jestem taką osobą, która uwielbia magię i widzi ją wszędzie, więc będzie o magii. Trzecia będzie o kasie, o energii kasy, <laughs> o pieniążkach, no bo to jest każdemu, tak, każdemu bliskie. Czwarta będzie, słuchajcie, na przełomie, że jesteśmy na przełomie zmian. A czwarta o takim paradoksie, tak jak przeszłość kształtuje przyszłość. A piąta, bo jest ich pięć, <laughs> a piąta będzie tak jakby cztery cykle życia człowieka, od dzieciństwa po starość. No i jak to mniej więcej, <clears throat> jak to mniej więcej wygląda. Jak tylko zostaną, słuchajcie, te pierwsze egzemplarze wydrukowane, to dam znać, pochwalę się, że one są. Ale to musiałam się podzielić z wami, jestem sama z siebie bardzo dumna, że książki poszły. Oczywiście no, pomagała mi sztuczna inteligencja, nie ukrywam, nie będę oszukiwać, że jestem taka wspaniała, ale wspaniała może nie dlatego, że wspaniała jest to, że napisałam. Ciężko mi było z nią pisać, bo ona pisze na jedno kopyto i żeby tak jakby zawrzeć swoje wątki, kupę pracy musiałam w to włożyć, bo ona ucieka tak jakby w jedną myśl. Ezoteryka to jest dla niej jedna, jedyna myśl i ona zawsze ucieka w tą jedną myśl, więc żeby zawrzeć swój wątek, kupa pracy tam była. Mam nadzieję, że spodoba się dla tym, którzy będą chcieli te książki przeczytać. Ale dobrze, lecimy, kochani. Dzisiaj mamy horoskop tygodniowy. Oczywiście jest wybierz gromadkę, tak, bo to jest wybierz gromadkę. Natomiast tak jakby jeszcze zobaczymy taką, ale zrobimy troszeczkę inaczej te gromadki dzisiaj. Zrobimy je na trzy, ale rozdzielimy to sobie Troszeczkę przesunę, mam nadzieję, jak nie będzie mnie słychać, to krzyczcie, dobrze? Rozdzielimy je troszeczkę inaczej, tak żebyście Państwo... A dlaczego robię gromadki? Chcę wytłumaczyć tym opornym na gromadki. Jesteśmy, jesteśmy zlepkiem planet astrologicznie i nie zawsze tak jakby jak robimy horoskop dla, powiedzmy dla panny, ja jestem panną, tak? Dzisiaj na mnie działa pięć planet. Pięć. Właśnie od godziny dziesiątej trzydzieści do godziny jedenastej pięćdziesiąt pięć działa, słuchajcie, na mnie pięć planet. One się ustawiają w trygonach, w sekstylach. No, prze-, powiem Wam, że przepiękne są to planety, ale działa ich pięć, a każda z tych planet jest odpowiedzialna za inny znak. Bardzo często odpowiadają nasze, nasze ascendenty, tak? Bardzo często do głosu dochodzą nasze księżyce. I tak jakby w energii miesiąca możemy zrobić, że będzie energia powiedzmy danego znaku i wtedy robię Państwu horoskop miesięczny dla danego znaku, aczkolwiek i on nie jest tak jakby mocno przypisany. Pamiętajcie o tym. A w tygodniu ciężko jest złapać dla Was energetykę, więc tak jakby te gromadki, uwierzcie mi, to jest Wasz zlepek energii z tych planet, bo one różnie oddziaływują i niejednokrotnie nie mają tak naprawdę w ogóle oddział, tak jakby od, um, odpowiednika do Waszego znaku. Mimo że czytam, to nie ma tam odpowiednika do Waszego znaku. Dlatego robię gromadki, bo wtedy wybieracie energią, serduszkiem i do Was tak jakby jest to przesłanie. Tak? No więc tak mniej więcej mi się tutaj to przedstawia. Dobrze, kochani. Patrzę, że jakieś wiadomości do sprawdzenia. Ktoś tu chce nam psocić. E, zaraz zobaczymy tutaj, któż to taki jest. Cóż to taki jest. Dobra. Także tutaj na, tak to mniej więcej wygląda. Ależ ja mam cipek, cipek pen, penicjusz, mam uczciwą, normalną pracę, a karty to jest moja, to jest moja pasja, moja przyjemność, więc tak naprawdę to spokojnie. Pracuję tak jak każdy, żyję w fakturach, żyję w urzędach skarbowych, odprowadzam, jestem przedsiębiorcą, więc spokojnie. Uczciwą pracę wykonuję, a to jest przyjemność, także zero zaskoczenia, drogi panie czy droga pani. No więc tak jakby, Madziu, jak tam możesz, to po prostu zadziałaj, bo tam oczywiście, że płacę. Od tego też płacę podatki, jest to wliczone w działalność. Nie mogę inaczej, także płacę podatki. Ale tak się zastanawiam, a ty, Cipek, płacisz podatki? <laughs> Bo zaglądasz do mojego portfela, a swojego nie. Może o swoim opowiesz.
Ale panowie, panie, którym nie odpowiada bycie tutaj, bycie tutaj tacy zgorzkniali ludzie, uciekajcie stąd. Nie jesteście tu mile widziani, przynajmniej przeze mnie. Także tak to wygląda. A to, że, a to, że macie jakieś, to zazwyczaj ludzie, którzy sami, jak to się mówi, jak to się mówi, szukają, szukają sensacji. Nie oszukuję nikogo. Ja nikogo tu nie zmuszam, żeby ktoś siedział, żeby ktoś siedział na siłę na moim kanale, żeby słuchał tego, co mam do, do powiedzenia, więc tak to mniej więcej wygląda. Jestem babcią, jestem z tego dumna, a kultura, no cóż, kultura wypływa tak naprawdę z każdego z nas, tak? Dobrze, lecimy. Wybierz gromadkę, kochani, niech tutaj sobie panowie, niech tutaj sobie panowie czy pani, nie wiem, kto tutaj siedzi pod tym nikiem, się ukrywa, e, więc niech sobie tutaj, prosiłabym tylko, żebyście, moi drodzy, sami dawali do, ewentualnie do sprawdzenia takie, takie towarzystwo, jak to się mówi, psocące, bo ktoś się tu strasznie mocno, strasznie mocno się próbuje tutaj do nas poprzerywać nam, tak? To są ludzie, którzy zabierają, jak to się mówi, bardzo fajną energię, taką energię, która, której można posłuchać. <laughs> Nierządnico. No ja już w tym wieku nierządnico to chyba nie jestem. <laughs> Ojej, jej, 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 jej. A może, no dobrze. Lecimy, kochani, wybierz gromadkę, nie będę tu patrzyła, tylko jeżeli możecie, to jeżeli możecie, to tutaj do sprawdzenia dawajcie informacje, kochani, a jak nie, no to niech pan sobie tam, pan i pani, czy tam ktoś tam, niech tam sobie. Mm, więc, więc lecimy. Wybierz gromadkę, wy wybieracie, wy wybieracie, ja odpowiadam na pytania, odpowiadam na gromadki. Gromadka numer jeden, wybieramy. Wasza energia na ten tydzień, moi drodzy. Energia tygodnia dla gromadki numer jeden. Troszeczkę strachu, ale, czyli mamy tak, wtorek, czyli dzisiaj, ewentualnie jutro pokazuje się energia strachu, że czegoś nie dostaniecie, bo musicie na coś poczekać. Sprawy związane z domem całkiem nieźle. Tutaj jest, że coś otrzymacie, idą wiadomości ustne, sporo przekazu. Myślę, że część jedyneczek w tym tygodniu już tak naprawdę będzie stawała na czystej drodze. Pokazane jest, że czwartek, piątek są wiadomości związane z domem, związane z urzędami, związane z pracą, ale jest tutaj energia, czysta energia, energia spokojna, czyli macie się nie bać, bo tutaj jest tak jakby strach ma wielkie oczy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w miłości, natomiast tak jakby jeżeli chodzi o energię, energetyka tygodnia jedyneczki dla Was jest niezła, ale jest pokazane, że strasznie się czegoś boicie, czy dostanę to, na czym mi zależy, czy przyjdzie to, na czym mi zależy. Nie wiem, kochani, musicie sami określić to, moi drodzy, czy przyjdzie tak, bo mamy szóstkę denarów, szóstka denarów, włożyłem, włożyłam pracę lub tak jakby na coś czekam, oczekuję, bo ktoś mi coś obiecał, ale stajecie na czystej drodze, kochani. Koniec tygodnia, e, koniec tygodnia do czytania, tak, czyli poniedziałek w przyszłym tygodniu, może się okazać, że coś przyjdzie i to bardzo, bardzo <clears throat> dla Was dobrego. Nie ma tutaj zagrożenia. Patrzymy w miłości. W miłości transformację. Tutaj jest tak jakby przychodzi jakaś sprawiedliwość, nareszcie coś widzę, nareszcie coś słyszę. To, na co pracowałem, pracowałam w tej miłości, tak jakby jak podchodziłam, coś się obroni. Tutaj wasze argumenty zostaną odebrane. Dla samotnych skorpion, waga się pokazuje i rak, więc tak jakby jest możliwość poznania, ale te nowe znajomości będą wymagały jeszcze sporo pracy od Was. Jeżeli chodzi o zdrówko, drogie jedyneczki, to tutaj są kości, stawy, limfa, bardzo mocno limfa, mogą być żylaki. Poza tym nie powinno być najgorzej. Więcej ruchu, pokazuje się więcej ruchu i będzie zadowolenie. Poza tym nie widzę jakiejś, ale tutaj tak jakby jest ta lewa strona ciała, też mocniej mi się zaznacza, czyli gdzieś tam czy nerwoból tu gdzieś w okolicy piersi, czy jakiś strach o okolice piersi, tak lewej piersi, ale macie się jedyneczki nie bać, wszystko powinno być ok. Dziękuję ślicznie. Lecimy dwójkę, lecimy dwójeczkę. Co dla dwójeczki? Jaka energia dla dwójki na ten czas? <clears throat> I teraz powiem tak, poprzez stratę, droga dwójeczko, coś zyskasz. Naprawdę, poprzez stratę kończy się stare życie, czegoś się bałeś, bałaś. Tutaj jest energia bardzo szybkiego cięcia, ale masz się nie bać, bo tutaj są bardzo radykalne zmiany. Radykalne zmiany, bo jesteś w energii gwiazdy i dziesiątki mieczy, czyli tak jakby trzeba coś zakopać na zawsze, zmienić, spisujesz swój los na nowo, odchodzisz od czegoś, od kogoś, pieniążków nie zabraknie, aczkolwiek te pieniądze są tak jakby w tym tygodniu w jakiś sposób dla ciebie zamrożone. Nowe sposoby zarabiania, tak, bo tu się pokazuje, że jest nowy sposób zarabiania.
Nowa energia, wejdziesz w jakąś lekkość, być może pożegnanie z kimś z przeszłości, ale tu są pożegnania lub pożegnanie jakiejś energii. Nie widzę tu nic złego. Pieniążka nie powinno zabraknąć, bo jakieś pieniądze wpadają, tutaj pieniądze są, aczkolwiek poprzez stratę dopiero zyskujesz, droga dwójeczko, w tym tygodniu. I wydaje mi się, że podejmiesz jakieś bardzo radykalne działania, bardzo ostre działania, ale prowadzące tak jakby no, do ciebie, do dwójki, do dwójeczki kielichów, czyli no, wydaje mi się, że pójdziesz po coś bardzo, bardzo dobrego. Jeżeli chodzi o emocje i uczucia, zobaczmy, jak to wygląda. Pokazuje się tutaj, że możesz dwójeczko kogoś, samotne dwójeczki mogą kogoś poznać, a i te będące w związkach, tak jakby pokazuje się, że przychodzi energia, być może troszkę młodsza od Was, ale tak jakby będzie coś, co będzie, coś, co spowoduje zmianę energii, zmianę emocji. Samotnie zielone światełko do poznania kogoś, ale do poznania kogoś w rodzinie, przy rodzinie, w towarzystwie, przy osobach najbliższych, także nie powinno być, kochani, najgorzej. Energetyka uczuć, energetyka możliwości znalezienia bardzo dobra. W związkach tak jakby jakieś wyjazdy, tam gdzie jest wszystko w porządku, są jakieś wyjazdy, ale coś zostanie przewalone na twoją głowę, partner, partnerka, tak jakby nie będzie mieć głowy do jakiejś rzeczy, do zrobienia czegoś, do jakiegoś wyjazdu, do, do jakiejś nauki. Jest tutaj tak jakby przewalenie na ciebie, ale ogólnie energetyka nie jest zła, tutaj jest na pewno poznanie i tu jest taka troszeczkę, ja bym powiedziała, w emocjach, w energiach. Jeżeli chodzi o związki, to tam, gdzie jesteście, może pokazać się ktoś trzeci do związku, czyli zwracamy na to uwagę, tak, jeżeli Wam na tym nie zależy, no ale będzie ktoś, kto będzie Państwa adorował. Jeżeli chodzi o zdróweczko, uwaga, zamrożenie zdrowia od biodra po same stopy, kostka, gdzieś tam bioderko, tu jakieś zawroty głowy, tutaj jest niechęć w ogóle do, tak jakby tutaj jest całkowite osłabienie, czyli jest takie wycofanie w energiach, czekanie, kiedy ta energia się poprawi. Tu jest ból kręgosłupa, czyli uważamy, żeby się nie przedźwigać, nie prze, jak to się mówi, nie, nie dźwignąć czegoś, żeby później nie bolało. Tutaj jest serduszko, ale serduszko, tu są jakieś nerwobóle, wszystko wraca do zdrowia. Natomiast tak jakby pokazuje mi się, że w tym tygodniu może się okazać, w tym tygodniu albo w poniedziałek przyszłego tygodnia jakaś nieoczekiwana wizyta u specjalisty, czyli coś tam się może, nie wiem, może być to i ból zęba, tak, ale że będzie może trzeba gdzieś tam zasięgnąć jakieś porady, a przynajmniej poczytać, poczytać o czymś, o czymś, co tak jakby Państwu tutaj doskwiera, tak, czego się zaczynacie bać, bo tu jest pokazane, że zaczynasz się bać. Nie widzę tutaj, żeby było coś złego, ale macie zamrożoną energię, drogie dwójeczki, przez tydzień, jeżeli chodzi o taką energetykę, o siłę. Chyba nie macie na razie siły, tutaj nie ma tego startu, tutaj gdzieś ten Saturn jeszcze nas energetycznie mocno blokuje. Dziękuję dwójeczki. Lecimy trójeczkę. Zobaczmy, co dla trójki. Tak bym jeszcze powiedziała, wrócę, przepraszam, wrócę do dwójeczki jeszcze na chwilę, bo tutaj jest tak jakby macie taką energię, że kupa pracy, kupa bałaganu, kupa pracy, kupa rotowania, kupa robienia wielu rzeczy, ale tak jakby z, z niewielkim widocznym efektem, tak, ale nie bójcie się, to wszystko bardzo ładnie minie. I już idziemy do trójki, już idziemy do trójeczki, kochani, patrzymy energię trójki, siódemka mieczy, zwycięstwo, zwycięstwo nad oponentami, wychodzą jakieś brudy, ale brudy, które są tak jakby na Państwa korzyść, czyli sytuacje, zdarzenia, ludzie wokół Was, tak jakby odkrywacie, co macie wokół siebie, zwyciężacie, jesteście w energii. Myślę, że czystek takich energetycznych, czystek związanych z pieniędzmi, czystek związanych z przyjaciółmi, dosłownie, bo to jest takie robię, działam i patrzę się tylko i wyłącznie na siebie, czyli trójeczki super, idziecie po jakiś sukces. Tutaj jest tak jakby myślenie, działanie, zapoczątkowanie w tym tygodniu czegoś naprawdę pięknego dla siebie, bo idziecie później po sukces, budujecie się, widzę, że tutaj sporo znaków wodnych mi się pokazuje też jednocześnie, ale i znaki ogniste też, ale tu jest wielkie działanie, tu jest sukces, tu są dobre wiadomości. I powiem tak, bo jest tu energia, co dla niektórych trójeczek, że od czegoś musicie odejść na rzecz czegoś innego, ale macie się nie bać, bo idziecie w kartę sukcesu. Macie tylko obserwować. Tutaj jest na początku, to tak jakby w tym tygodniu patrzycie, z kim macie do czynienia, odkrywają się jakieś tajemnice, coś tutaj przychodzi do Państwa, ale wy działacie bardzo ładnie, sukcesywnie, wygrywacie po prostu na tym polu bardzo ładnie wygrywacie. <clears throat> Tutaj jest tak jakby odsuwanie tego, co stare, być może pracy, ale jednocześnie może być też tak, że tu są jakieś zmiany, ale zmiany związane z finansami u Państwa bardzo mocno. Jest to jakaś podróż, być może myślicie, że nie stać Was na podróż, czy chcecie zainwestować w jakąś podróż. Ona będzie później, bo ona będzie w siódmym miesiącu od tej wróżby, natomiast tak jakby macie coś zaobserwować, ale myślę, że tydzień będzie należał do Państwa. Macie się nie martwić, bo idziecie w bardzo, w bardzo dobrym energetycznie kierunku. Miłość dla trójeczek. Jesteście w energii obrony. Tutaj część trójeczek chciałaby zjeść ciasteczko i mieć ciasteczko.
Jesteście też w energii wyboru, czyli uciekamy od tego, co było stare, idziemy po to, co jest nowe, tak? Czyli coś, co było toksyczne, zostawiamy za sobą, idziemy po coś nowego. Jest Wam pisany as kielichów, czyli uczucia będą Państwa udziałem. Mało tego, otwieracie się, czy jesteście w związkach, samotni mają szansę na poznanie kogoś, ale to w końcówce tygodnia, w końcówce tygodnia, czyli może być to sobota, niedziela i tutaj możecie kogoś poznać, kogoś, kto będzie bardzo fajny, wesoły, bo tutaj jest osoba, która Was zagada wręcz swoją osobą, ale takiej osoby właśnie Wam teraz potrzeba. Jeżeli są związki, to jest jakaś tęsknota za Wami w tym związku, ale sprzed lat, wiecie, wszystko można przegadać, bo to jest podjęcie decyzji, czyli możecie coś przegadywać, ale są też osoby, które tak jakby nie mogą się jeszcze w tym tygodniu, a przynajmniej do piątku nie mogą się tak jakby uwolnić od czegoś, co było toksyczne, stare myśli. Tutaj jest jakaś autodestrukcja, aż wręcz bym powiedziała, jeżeli chodzi o uczucia, ale gwiazdka sobota, niedziela będzie takim dobrym impulsem do tego, żeby coś w swoim życiu uczuciowym zmienić. Dziękuję ślicznie i lecimy. Zdrówko dla trójeczek. Zobaczmy, co też te trójeczki w zdrówku. Piątka denarów. Podnoszenie się, jedna strona ciała, czyli też, żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce, tak? E, tak to u Was wygląda, że nie macie chęci też jeszcze na ruszenie. Mało tego, ale tutaj jest jakieś zdrowienie, jedna strona ciała troszkę nie domaga, może być wątroba, serduszko albo nerki. Też mogą być zawroty głowy u Państwa, ale idzie, idzie, działa, coś tutaj się zadziewa, o jest słoneczko, wrócicie do formy bardzo szybko, natomiast jesteście czymś znudzeni, tak jakby tutaj jeszcze te hormony, tutaj to dla tych, którzy tak jakby lubią słodkości, to karty aż krzyczą do czterech tygodni rzuć to, bo jak tego nie rzucisz, to może przyjść jakiś problem, ale hormony, no woda, hormony, no to mi się tutaj kojarzą z nadwagą, tak, z nadwagą, z jakimś problemem hormonalnym, ale tak jakby, no też te słoneczko i ten as denarów mówi o tym, że mogą być to słodkości, więc rzucamy to, zostawiamy, bo słodkość jest wspaniała, cudowna, wiem coś o tym, ale niestety ona strasznie rozleniwia, no i osłabia troszeczkę tą naszą głowę, mimo wszystko osłabia, mimo że na chwilę dodaje energii, to później osłabia. Tak to wygląda, moi kochani, na ten tydzień. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną i jeszcze raz chciałam tylko powiedzieć, że naprawdę te gromadki to jest zlepek wszystkich planet, więc czasami jest lepiej wziąć gromadkę niż wziąć swój horoskop, bo on wcale nie będzie miał się nijak tak jakby do danego, do danego tygodnia. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. No i cóż, za, zapraszam na kolejne czytanie, tak?
Pozdrawiam, no i tych wszystkich, którzy, tych moich takich oponentów, którzy tu dzisiaj byli, gdzie są wiadomości, widzę do sprawdzenia z automatu i tych, którzy pytali się, czy płacę podatki. Płacę podatki, płacę za każdą wróżbę. Płacicie, wpłacacie na konto sześćdziesiąt siedem, to jest moje konto firmowe, sprawdźcie, Izabela, Zajazd Gadałka, Izabela Modzelan, tam jest w moje P K D, sobie wejdźcie i zobaczycie, co mam, tak? Więc tak jakby na spokojnie płacę za wszystko. Ja jestem uczciwym człowiekiem. Pozdrawiam serdecznie. A czy jestem nierządnicą? W tym wieku już nie jestem nierządnicą. W tym wieku, gdyby ktoś mi powiedział, jak miałam lat trzydzieści, no nawet do czterdziestu, to tak, ale już mając dobrze ponad pięćdziesiąt lat, to raczej do nierządnic się nie zaliczam. Pozdrawiam, kochani, <laughs> serdecznie. Buziaki do kolejnego czytania. Hej, papa.